Rozdzierające serce wyznanie Magdy Stępień. Dla mnie życie się skończyło. Od śmierci rocznego Oliwierka Rzeźniczaka minęły niedawno 3 miesiące. Magdalena Stępień udzieliła właśnie wywiadu, w którym ujawniła, jak wygląda jej życie w cieniu żałoby. To wszystko jest dla mnie bardziej egzystencją niż życiem, mówi zrozpaczona matka. Syn Magdaleny Stępień i Jakuba Rzeźniczaka zmarł pod koniec lipca bez roku. Oliwierek cierpiał na wyjątkowo złośliwy typ nowotworu wątroby. A jego dramatyczna walka o życie rozgrywała się na oczach całej Polski. Mama Oliwierka udzieliła właśnie wywiadu portalowi ome.pl, w którym ujawniła, jak wygląda jej życie po śmierci synka. Opowiadając o swojej żałobie, chcę dziś przede wszystkim powiedzieć ludziom, żeby doceniali to, co mają. Bo my wszyscy mamy taką tendencję do narzekania, nie posiadam tego, a tamtego mi jeszcze brakuje. Matki narzekają, że dzieci płaczą im w nocy, że nie chcą jeść. Co ja bym dziś dała za jedną nieprzespaną noc więcej z Oliwierem, mówi zrozpaczona Magda. Stępień jest w fatalnej kondycji psychicznej, na szczęście pozostaje pod opieką psychologów i może liczyć na wsparcie najbliższych. Tak, spotykam się z psychologiem raz lub dwa razy w tygodniu. Dużo się modlę. To trzyma mnie przy życiu, bez tej modlitwy nie dałabym rady. Psycholog towarzyszy mi w żałobie, ale i tak mam poczucie, że pustka po dziecku pozostaje. Na zawsze. To jest taki ciężar, który trudno się dźwiga. Wiele matek mówi, że mnie podziwia. Prawda wcale nie jest taka, że jestem silna. Wieczorami non-stop płaczę. Tęsknię za małym, wspominam go. Wolę jednak przeżyć tę żałobę, opłakując śmierć syna, bo wtedy wypłakuję ten cały smutek w sobie. Duszenie emocji i udawanie szczęścia na siłę na pewno by mi nie pomogło, wyznaje smutno. W dalszej części wspomina moment, w którym umarł jej syn. Myślałam, że umrę z bólu. To był taki ból w sercu, że tego się nie da opisać, człowiek tylko myśli, zaraz umrę, zaraz będę z nim. Nic mi nie pomagało. Stępień poszła do pracy, która nieco pomaga jej nie myśleć o żałobie. Ale i w niej dopadają ją gorsze chwile. Niedawno pewna osoba podała mi rękę i powiedziała, że muszę wrócić do ludzi. Zaproponowała mi pracę w biurze obsługi klienta, żebym mogła, choć pozornie, wejść w zwykły tryb życia.
Żebym tyle nie wspominała, nie rozmyślała i nie płakała. Obecnie pomaga mi głównie praca, bo tam widzę innych ludzi. Jednak nawet w pracy. Gdy niespodziewanie mam migawkę ze wspólnego życia z Oliwierem, łzy same cisną się do oczu i muszę wyjść do łazienki, żeby choć chwilę popłakać. To jest ciągła walka o każdą godzinę, żeby się tylko nie załamać. Magda wyznała, że ciężko jej dojść do siebie po tym, jak jej syn umarł na jej oczach i rękach.